Witam w kolejnym odcinku kampanii Splatoona. Prowadzę ja Mito i razem z tą uroczą inklinczką będziemy przechodzić kolejne części kampanii. Więc tutaj Smalfry coś już znalazł, gdzieś się wcisnął tutaj. Dobra, więc sprawdzimy, cóż to jest. Ha, może to jakoś tutaj? Nie wiem. Okej. Okej, pra- prawdopodobnie dopiero jak tu dotknie tego, no to można to znaleźć. No ale dobra. Okej, to w takim razie lecimy tutaj. No, jakaś łódź podwodna. W ogóle łódź podwodna w sztucznym morzu, w sztucznej bazie. Trochę przerost formy nad treścią. No. Nice. I łódź podwodna. Nice. Perfekcyjnie. O tak, wpadnij do wody. Dobra. Mhm. I jeszcze sprawdzimy, cóż to jest tam. Hmm. Chyba trzeba więcej. Wchłaniaj to. No, nice. Sardinium. Pięknie. Okej, to może coś można będzie ulepszyć tutaj. I za jeden sardinium. Spoko. Mhm. Better Splat Bombs. Mhm. I tu Small Fry. Szybszy respawn. Też się przyda. No i to zostały tylko trzy te, ale naj, najbardziej zasobochłenne. Czyli tu cztery, cztery sardinium, pięć i pięć. Mhm. Zwiększone damage Small Fry'a. Okej, okej. Dobra. No, coś tutaj? Dobrze, dobrze. Tak trochę myślałem, że będzie zaraz. Jest. Dobra, może być. Dobra, lecimy. Pięknie. Stamp, stamp them out, czyli prawdopodobnie będzie e, nie Octostomp, tylko będzie hmm, coś tam. A nie. Ha, ciekawe, to może będą jakieś Octostompy czy coś. Ciekawe, ciekawe. Myślałem, że będzie ult e, z pieczątką. Mhm.
No, tak. Działa dosyć sprawnie. Chyba nawet tą bardziej lubię. Hopsa. Tu, jak samuraj. Pięknie. O, zniknęła ta tarcza. Pięknie. A, te, a my zdobywamy tarczę. Pięknie. Nice. Hopsa. U. Kawior, dobrze. Mhm. Mhm. Nice. W powietrzu. A. <clears throat> A. Nice. Myślałem, że na jeden cios zejdzie, mimo wszystko. Hopsa. Pięknie strategia. Że najpierw jedną, potem drugą. Krawędzią zawadziłem o ściankę. O, ale nie wiedziałem, że aż tyle damage'a. Ach, matko. Ten pajac. O, z tego po drugiej stronie załatwiłem. Nice. Ha. Bałem się, że wybuchnie w końcu. Hmm. Podejrzane. Nice. O nie. O, o żywy. Jeszcze takie kudłate tutaj. Ja nie mogę. Bezczelna. Muszę się przypatrzeć trochę.
Hehehe. Nie chcę jej trafić za bardzo. Chcę zobaczyć, jak wygląda z bliska. O, kawaii. Sorry, ale muszę spełnić swoją powinność. Sorry. Tak trzeba było. Wybacz. Ach, najgorzej. No ale trudno. Trzeba było te puchate oktulinczki splatnąć, niestety, by dojść do celu. Czasami droga wymaga poświęceń. <laughs> No, a co tam znalazł? Hopsa. Dobra. Idealnie trafiłem? Nice. Bez sensu. No dobra. Jeszcze tam są jakieś te. Mhm. O, tu na przykład. O, tu jest jakieś duże. Za tysiąc czterysta? Oj, rzeczywiście spore. Hm. Nic konkretnego. Dobra, kolejny poziom. Mhm. Okej, Gutuber będzie. Bardzo fajna broń. Mhm. Bez żadnej broni dodatkowej? Tak, chyba tak. Jest po prostu Gutuber sam. Boże. Tak to wygląda. Bo jak to jest jak Charger, tylko że kwestia, mogę pływać dosyć długo, zanim o, zanim zacznie znikać mi naładowanie, więc jest bardzo fajnie. No, czyli zaczęło się gasnąć to światełko, ale i tak tak jednym razem. Ha! Tak pięknie.
No i pięknie. Hopsa. Mm, to nie, nie wiem, czy będzie trudna. A tu z kształt tych poziomów jest, że po prostu uczą, jak używać konkretnych broni. Więc raczej są proste. Mimo wszystko te poziomy. Mm. Hopsa. Pięknie. No i na przykład to wyskakujesz te, z tego. Więc no, sam YouTuber, fajna broń. Trochę długo się ładuje. Hopsa. I tak. Więc easy. Więcej tarczy. W sumie jakbym chciał, to mógłbym... Dobra, to akurat nawet nie musiałem niczego robić takiego. Hmm. Hopsa. Za późno, stary. Ha. Ciekawe, jak to działa. Okej, czyli nie działa w taki sposób, a jak działa? No. Ciekawe, ciekawe. Okej, czyli on... Disco ball, tak? Kręci się, kręci, kręci, kręci i co dalej? <laughs> A, czyli można go by tak normalnie. Okej. Easy. Opsa. Byłem ciekawy, jak działa, ale jak tak, to to bez problemu. A, nie mam tego. Zapomniałem. Dobra, lecimy. Tum, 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 tum. No, prościzna tutaj. Easy.
Pięknie, Goodware zaliczony. No, coś tam, Small Fry znowu. O, dobra, tam to wiem chociaż. Mhm, tylko którędy tam wejść? Tędy. No, hopsa. Mhm. W ogóle tu dwa obok. Mhm. Easy ride, tricky target. A, okej, to ten rodzaj poziomów. Ciekawe. Mhm. Okej, Rapid Blaster. Sprawdźmy. Na czas, czy nie na czas? Destroy the targets. Reach the goal. Lol. Dobra. Ech. <laughs> Za dużo skakania. <laughs> Dobra. A, okej. To ma po prostu jakiś rozrzut straszliwy przy skoku. To wiele tłumaczy. Dobra. Mhm. Ciekawe. Okej. Dobra. Zastanawiało mnie to trochę. Dobra. Okej. Zawsze się cykam, że spadnę z tych. Czy milimetr, milimetr się omsknę czy coś i będzie tyle. Dobra, dosyć prosto. Jak na razie o wiele lżej niż z tymi wiadrami na przykład. Po prostu. O, fajnie. <laughs> Z wiadrem było ciężko. Okej. Dobra. No, dużo punktów. Tak, w miarę dużo. Okej, chyba wszystko. Jakiś finish.
Mhm. Okej, to by się nie otworzyło, jakbym ten? Prawdopodobnie. Nie. W ogóle jaki sens by był rzucanie granatów w te balony na przykład? Może jakiś by był. Mo- chyba że jak, jak mam granaty i mam odpowiedni upgrade do granatów, to teoretycznie hmm, to teoretycznie mógłbym na przykład o, gdybym miał odblokowane to już, to bym mógł burst bomby wtedy zamienić na to i bym mógł do tych znaczników rzucać burst bombami. No, no. To miałoby jakiś sens. Ha. Dobra, kolejna plansza. Infas Hotshot. Dwie bronie i ciekawe, która proponowana będzie. Aha. Classic Squiffer. No dobrze. Nie jest jakby super trudne. Ale jest pytanie do czego? Aha. Zniszcz cele, dotrzyj do celu. Okej. Mhm. Avoidować tych czerwonych. No spoko. Jakoś dam radę. Ech, przesuwają się wszystkie. No prawda, nawet się nie, nie spociłem. Easy. Nie wiem, ile mam czasu na to ewentualnie. Okej, to jest ostatnie chyba. Ech, dobra. Trzeba na atrament.
Okej. Nice. To prawda, było pretty fun. Tum, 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 tum. Ciekawe, czy jeden balon wystarczyłby na przegraną. Ciekawe. Dosyć prosty poziom. Nice. Co tam znowu? Gdzie ten? A, tutaj jakoś. Dobrze. O, Sunken Scroll, nice. Mhm. Nice. Sheldon. Dobra, i jakie poziomy zostały tutaj? No dobrze. W takim razie myślę, że możemy zakończyć na tym dzisiejszy odcinek. Więc żegnam się ja, Mito, i razem z tą uroczą Kali. Do zobaczenia w następnym odcinku z kampanii Splatoona trzeciego. Cześć i czołem i pa!